Z danych zebranych przez pracowników socjalnych wynika, że w Toruniu rokrocznie przybywa osób bezdomnych. Liczba ta nie jest jednak stała, zmienia się w zależności od pory roku, sytuacji materialno-bytowej, ofert zatrudnienia na rynku pracy czy liczby osób opuszczających zakłady karne.
Średnio w ciągu roku to jest około 480 osób. Jednorazowo w gminie przebywa od 190 do 210 osób. Kiedy jest zima, jest większe obłożenie. Natomiast latem osoby bezdomne, nie wiem, nocują w parkach, na ławkach, często nie chcą korzystać z naszej pomocy, natomiast zimą jest ich dość dużo.
Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie we współpracy z wieloma instytucjami i organizacjami każdego roku przygotowuje specjalny plan pomocy osobom bezdomnym. Do akcji włącza się Straż Miejska, Centrum Caritas czy Polski Czerwony Krzyż. Schronienie w czasie znacznych spadków temperatury potrzebujący znajdą także w Zespole Usług Społecznych, mieszczącym się w dawnych budynkach pokoszarowych przy ulicy Skłodowskiej-Curie. Obecnie mieści się tam noclegownia i schronisko dla bezdomnych mężczyzn.
W chwili obecnej mamy 66 miejsc w schronisku dla bezdomnych, w noclegowni tych miejsc jest 50 z możliwością zwiększenia bazy noclegowej nawet do 80 i myślę, że 90 miejsc. Także jeżeli chodzi o pomoc, jest ona zróżnicowana w zależności od tych budynków, w których się znajdujemy, więc schronisko jest miejscem, gdzie panowie otrzymują pomoc terapeutyczną, pomoc finansową, pomoc programową, biorą udział w realizacji projektów, w tej chwili projektu Dach nad Twoją przyszłością, realizowanego ze środków unijnych. W noclegowni dla bezdomnych jest to głównie pomoc taka interwencyjna, gdzie osoby otrzymują dach nad głową, gdzie mogą skorzystać z gorącego prysznica czy zjeść posiłek.
To jednak nie wszystko. Już w przyszłym tygodniu do użytku oddane zostaną kolejne dwa budynki. W pierwszym znajdzie się Centrum Interwencji Kryzysowej, miejsca dla bezdomnych kobiet z dziećmi oraz mieszkanie chronione dla 16 osób. W drugim budynku, zarządzanym przez Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, znajdą się lokale tymczasowe.